Uzyskał pewność, że jest na dobrym tropie. Zaczął zaciskać pętlę. Pułkownik Oleg Pieńkowski wiedział bardzo dużo o radzieckich zbrojeniach rakietowych. Głównie dzięki przyjaźni z marszałkiem Siergiejem Siergiejewiczem Warencowem, dowódcą wojsk rakietowych, który zdradzał mu największe tajemnice. Pieńkowski przekazywał je wywiadowi amerykańskiemu. Dzięki temu eksperci z US Air Force bez trudu odnaleźli na zdjęciach dżungli zarysy baz rakietowych. Mogli zidentyfikować pojazdy, cysterny, dźwigi i wiele innych urządzeń. Co więcej, mogli ocenić, że rakiety będą gotowe do odpalenia najwcześniej 25 października. Prezydent Kennedy miał więc przynajmniej parę dni, aby rozważyć posunięcia. Jednakże każda z decyzji, jaka przychodziła mu na myśl, groziła wybuchem wojny, ale innej drogi nie było. Kennedy wahał się. Czas działania pułkownika Olega Pieńkowskiego, który przekazywał Amerykanom najcenniejsze materiały dotyczące radzieckich rakiet, kończył się. Do mieszkania znajdującego się nad jego mieszkaniem w bloku na moskiewskim osiedlu weszli specjaliści z kontrwywiadu. Przez strop przewiercili niewielki kanał i umieścili w nim miniaturowy aparat fotograficzny z obiektywem o tak dużym kącie widzenia, że można było obserwować wszystko, co działo się w pokoju poniżej. Od tego momentu każda czynność Pieńkowskiego w jego własnym mieszkaniu, gdzie czuł się najpewniej, mogła być podglądana. Nie czekano długo. Zdjęcia zrobione dzień po zainstalowaniu aparatury pokazały, jak pułkownik wydobywa z sekretnej szufladki w biurku bibułkę. Jak się później okazało, na niej zapisany był jednorazowy szyfr. Jak studiuje ją przez duże szkło powiększające i następnie sporządza meldunek. Następnego dnia sfotografowano go podczas wyjmowania kasety z miniaturowego aparatu fotograficznego. Tego wieczora pod nieobecność Pieńkowskiego ludzie z kontrwywiadu weszli do jego mieszkania. Zapewne nie spodziewał się rewizji, gdyż bez większego kłopotu znaleźli materiały szpiegowskie. Z tajnych, choć łatwych do rozszyfrowania zapisków wynikało, że wykonał 5,5 tysiąca zdjęć dokumentów za pomocą dwóch miniaturowych aparatów Minox. Generał Gribanow uzyskał ostateczny dowód. Prezydent John Kennedy nie podejmował decyzji. Oczekiwał, aż CIA dostarczy mu ostateczne, niepodważalne dowody obecności radzieckich sił nuklearnych na Kubie. I starał się wysondować, jak daleko mogą posunąć się Rosjanie. 18 października do Białego Domu przyjechał Andrzej Gromyko, radziecki minister spraw zagranicznych. Drobny, szczupły, bardzo opanowany, co bez wątpienia było wynikiem dobrej stalinowskiej szkoły, nie miał zamiaru ujawniać prezydentowi radzieckich planów. Za wcześnie było jeszcze na groźby. Rakiety nie były gotowe do startu. Kuba obawia się amerykańskiej inwazji, powiedział siedząc naprzeciw prezydenta. Radziecka pomoc militarna dla Kuby ma charakter czysto obronny i nigdy nie będzie niczym innym.
Kennedy zawahał się na moment. Wystarczyło pokazać radzieckiemu ministrowi zdjęcia wyrzutni. Jednakże nie zrobił tego. Nie chciał ujawniać, jak dużo wie o sytuacji na wyspie. Wciąż rozważał posunięcia. Błędny krok mógł mieć niewyobrażalne skutki. Uderzyć na radzieckie bazy? To było najbardziej ryzykowne. Specjaliści z CIA nie mogli zagwarantować, że wykryto wszystkie bazy. Jeżeli więc amerykańskie samoloty nie zniszczyłyby choć jednej rakiety stamtąd, mogły zniszczyć kilka amerykańskich miast. Gdyby jednak udało się zlikwidować wszystkie bazy za jednym uderzeniem, obliczono, że samoloty musiałyby wykonać 500 lotów, należało uwzględnić wysokie ofiary wśród ludności cywilnej, sięgające nawet kilkunastu tysięcy. To obróciłoby przeciwko Stanom Zjednoczonym państwa Ameryki Środkowej i Południowej. Zginęliby również radzieccy żołnierze i technicy, co mogłoby doprowadzić do bezpośredniej konfrontacji militarnej. Należało więc znaleźć inne wyjście. Podsunął je Robert Kennedy. Blokada Kuby. Uniemożliwić zaopatrywanie radzieckich baz. Pomysł wydawał się dobry, ale jak go zrealizować? Żadne państwo nie miało prawa zatrzymywać na wodach międzynarodowych jednostek innych bander. Późnym wieczorem do domu profesora prawa międzynarodowego Nicolasa Katzenbacha przyjechał Robert Kennedy.
Byłbym panu wdzięczny za opracowanie podstaw prawnych morskiej blokady Kuby.
Takie pojęcie nie mieści się w kategoriach prawa międzynarodowego.
Chodzi właśnie o to, żeby się mieściło.
Nie udało się jednak rozwiązać tego problemu, mimo to Katzenbach i jego trzej doradcy naszkicowali tekst proklamacji, którą przekazali prezydentowi 20 października 1962 roku. Mimo tak wielu niebezpieczeństw Kennedy wyczuwał, że w tej rozgrywce jest górą. Cała akcja miała rozegrać się tuż u wybrzeży Stanów Zjednoczonych pod bokiem amerykańskiej potęgi morskiej i lotniczej. Związek Radziecki, wysyłając okręty tysiące mil od swoich portów, nie miał żadnych szans zapewnienia im osłony. Pozostawało uruchomienie machiny strategicznej, ale w 1962 roku Amerykanie uzyskali przewagę i w tej dziedzinie. Wojna nuklearna zakończyłaby się przegraną Związku Radzieckiego. Tę świadomość miał również Chruszczow. Jednakże szedł do przodu, dopóki był przekonany, że Kennedy będzie się usuwał z jego drogi. Źle ocenił sytuację.
Ladies and gentlemen, the President of the United States.
24 października John Kennedy stanął przed kamerami telewizji. Stwierdził, że dysponuje niepodważalnymi dowodami, iż Związek Radziecki zainstalował na Kubie rakiety średniego zasięgu z głowicami nuklearnymi.
Działając na podstawie władzy powierzonej mi przez Konstytucję i popartej uchwałą Kongresu, wydałem polecenia, by natychmiast podjęto następujące kroki. Po pierwsze, ścisłe embargo na wszelki ofensywny sprzęt wojskowy znajdujący się w drodze na Kubę. Wszelkie okręty jakiegokolwiek rodzaju udające się na Kubę, z jakiegokolwiek kraju lub portu, zostaną zawrócone, jeśli stwierdzi się, że przewożą broń. Po drugie, zarządziłem nieprzerwaną i wzmożoną ścisłą kontrolę nad Kubą i rozbudową jej sił wojskowych. Po trzecie, każdą rakietę jądrową wystrzeloną z Kuby przeciwko jakiemukolwiek krajowi półkuli zachodniej Stany Zjednoczone uznają za atak Związku Radzieckiego na Stany Zjednoczone, wymagający pełnego odwetu.
Prezydent Kennedy podpisał dokument, który zezwalał na użycie siły wobec radzieckich statków i okrętów, które nie chciałyby poddać się amerykańskiej kontroli. Tego samego dnia poszła w ruch wielka machina wojenna. Z amerykańskiej bazy Guantanamo na Kubie ewakuowano 3190 cywilów, a na ich miejsce przybyło 8000 żołnierzy piechoty morskiej i marynarzy. W pobliżu bazy stanęły dwa lotniskowce USS Enterprise i USS Independence, których samoloty miały bronić Guantanamo w przypadku kubańskiego ataku. Załogi bombowców strategicznych B-52 postawiono w stan gotowości i przeniesiono wraz z samolotami na lotniska cywilne, gdzie były mniej narażone na zniszczenie przez głowice radzieckich rakiet nuklearnych. 800 bombowców B-47, 550 B-52 i 70 B-58 gotowych było do nuklearnego uderzenia na bazy w Związku Radzieckim i państwach socjalistycznych. Sztaby dowódcze otrzymały rozkaz DEFCON 2, co oznaczało stan najwyższej gotowości poprzedzający wojnę. Z portów wyruszył lotniskowiec USS Essex oraz 180 innych okrętów wojennych, które w odległości 800 km od Kuby utworzyły pierścień blokady. Instrukcja, jaką otrzymali dowódcy amerykańskich okrętów, nakazywała wezwanie do zastopowania maszyn każdego statku lub okrętu, wobec którego istniało podejrzenie, że przewozi broń. Na jego pokład mogła wejść grupa amerykańskich żołnierzy, aby przeprowadzić rewizję. Gdyby znaleźli broń, statek musiał udać się pod eskortą do portu poza Kubą wybranego przez kapitana. Gdyby jednak załoga statku nie reagowała na sygnały amerykańskiej jednostki, wówczas można było oddać strzał ostrzegawczy ponad masztami, a w przypadku dalszego braku reakcji zatopić uciekającą jednostkę.
Rosjanie odpowiedzieli twardo. W siłach zbrojnych wstrzymano wszystkie urlopy i przepustki. W bazach rakietowych, lotniczych i morskich ogłoszono stan gotowości. W bazach na Kubie gwałtownie zwiększono tempo prac, aby jak najszybciej osiągnąć gotowość bojową. Stało się oczywiste, że obydwa mocarstwa dotarły do krawędzi, za którą była już tylko wojna nuklearna. Na Morzu Karaibskim sytuacja pogarszała się z godziny na godzinę. Wieczorem 26 października z pomostu amerykańskiego niszczyciela dostrzeżono sylwetkę radzieckiego statku. Niszczyciel całą mocą silników ruszył w jego stronę i po 20 minutach odczytano na burcie nazwę Winnica. Na pokładzie nie było żadnych ładunków, które mogłyby wzbudzić niepokój Amerykanów. Nie można było jednak wykluczyć, że części rakiet spoczywają w ładowniach.
Co wieziecie?
Ropę naftową!
Dowódca amerykańskiej jednostki zawahał się. Nadał wiadomość do bazy marynarki wojennej w Norfolk.
Zatrzymaliśmy radziecki tankowiec, 485 mil na północny wschód od Kuby. Kapitan oświadczył, że przewożą ropę naftową. Co mamy robić?
Odpowiedź przyszła po paru minutach.
Przepuścić.
Niszczyciel zrobił zwrot, a jego dowódca z mostku zasalutował radzieckiemu kapitanowi. Był zadowolony, że otrzymał taki rozkaz. Ale jak potoczy się następne spotkanie? Obydwa mocarstwa były już gotowe do wojny. Po południu 26 października na biurku Johna Scully'ego w redakcji telewizyjnej stacji ABC zadzwonił telefon. W słuchawce rozległ się głos Aleksandra Fomina, Rosjanina, którego amerykański dziennikarz zajmujący się sprawami rządowymi dość często spotykał na oficjalnych przyjęciach. Wiedział, że Fomin jest związany z ambasadą radziecką. Umówili się na spotkanie w restauracji na Pennsylvania Avenue. Prawdziwe nazwisko Fomina brzmiało Aleksandr Siemionowicz Felklisow i był on pracownikiem KGB. Karierę w dyplomacji rozpoczął w końcu lat 40. Od 1960 roku przebywał w Waszyngtonie, zatrudniony w ambasadzie, a w rzeczywistości był rezydentem KGB. Rozmowę zaczął Fomin.
Mam ważną wiadomość. Czy w zamian za wycofanie rakiet radzieckich z Kuby Stany Zjednoczone są gotowe publicznie zobowiązać się, że nie dokonają inwazji na Kubę?
Scully zrozumiał, że znalazł się w centrum najważniejszej sprawy świata, która za jego udziałem może przybrać zupełnie inny bieg. Fomin mówił dalej.
Chcieliśmy prosić pana, by zechciał skonsultować tę propozycję z wysoko postawionymi osobistościami Departamentu Stanu.
Scully nie pytał, skąd Rosjanin wie o jego powiązaniach i dlaczego wybrano właśnie jego do tej misji. Nigdy by takiej odpowiedzi nie uzyskał. Pożegnał się szybko z Fominem, złapał taksówkę i ruszył do Departamentu Stanu.
Spotkali się ponownie o 19:35 w kawiarni przy Statler Hilton. Scully oznajmił, że skonsultował sprawę z Deanem Ruskiem, sekretarzem stanu. Jest zainteresowany pana sugestią, powiedział do Fomina. To wystarczało. Kilka słów przekazanych przez amerykańskiego dziennikarza uruchomiło nowe mechanizmy wielkiej polityki. Tego dnia, 26 października, długi telegram od premiera Chruszczowa dotarł do Białego Domu. Radziecki przywódca pisał, że jeżeli Amerykanie zaprzestaną blokady Kuby i zobowiążą się, że nie dokonają inwazji na to państwo, ustaną powody, dla których Rosjanie sprowadzili na wyspę rakiety i samoloty. Kennedy poczuł, że wygrał najważniejsze starcie. Tej nocy mógł spać spokojnie. Choć minęły jeszcze 2 dni najwyższego napięcia, zanim Chruszczow zdecydował się zrobić decydujący krok. Decydujący list od Chruszczowa nadszedł w niedzielę o godzinie 10:00. Najważniejsze było ostatnie zdanie, w którym Chruszczow wyraził gotowość wstrzymania prac przy budowie wyrzutni rakietowych, rozmontowania broni uważanej za ofensywną i zabranie jej do Związku Radzieckiego. Kennedy podjął ton Chruszczowa. Określił list radzieckiego przywódcy jako krok godny wielkiego męża stanu. Przeprosił za incydent z samolotem U-2, który 2 dni wcześniej naruszył radziecką przestrzeń powietrzną, zobowiązał się do szybkiego zniesienia blokady i zrzeczenia się inwazji na Kubę. Wkrótce w wyniku dalszych negocjacji zgodził się na wycofanie amerykańskich rakiet z Turcji. 5 listopada 1962 roku z portu w Mariel wyszedł radziecki statek Dwinogorsk z 4 rakietami na pokładzie. 7 listopada wyruszył w morze Metalurg Anosow, przewożący 8 rakiet. 2 dni później Brack wywiózł z Kuby 6 rakiet. 15 grudnia pierwsze bombowce Ił-28 opuściły Kubę w skrzyniach na pokładzie statku Kasimow. Kryzys, który trwożył świat, zakończył się. Dobiegła też końca sprawa człowieka, który tak bardzo wpłynął na bieg kubańskiego kryzysu. Generał Oleg Gribanow długo zwlekał z aresztowaniem Pieńkowskiego, licząc, że ten doprowadzi do całej brytyjskiej siatki szpiegowskiej. Jednakże pewnego dnia na zdjęciu zrobionym przez kamerę w suficie zauważono, że Pieńkowski miał w ręku paszport. Było to w końcu października i Gribanow uznał, że dłużej nie może już czekać, gdyż lada moment szpieg może zniknąć z Moskwy. Wydał rozkaz aresztowania. Było to w ostatnich dniach października 1962 roku.
Pieńkowskiego przesłuchiwano długo, przez kilka miesięcy. Wiadomo, że był torturowany. Pokazowy proces rozpoczął się w maju 1963 roku. Trwał krótko, gdyż liczba dowodów zdrady była wystarczająco duża, aby zapadł wyrok śmierci. Następnego dnia gazety radzieckie poinformowały o wykonaniu wyroku. To było kłamstwo. Pieńkowski żył. Przesłuchujący go oficer powiedział, podsuwając gazetę z informacją o wykonaniu wyroku.
Umarłeś dla świata. Nie jesteś już człowiekiem, więc możemy z tobą zrobić wszystko. Opowiesz nam o swoich najgłębszych tajemnicach tylko po to, aby jak najszybciej umrzeć. Tym razem naprawdę.
Pułkownik Oleg Pieńkowski prawdopodobnie popełnił samobójstwo w tajnym obozie KGB na Syberii.